Patryk, czy ty czujesz się trochę zawstydzony popularnością?
Czy ja się czuję zawstydzony?
Tak.
Nie, nie odczuwam jeszcze za bardzo tej popularności, jeżeli ona jest. <laughs> Ja mało wychodzę <laughs> na świat.
Jak to możliwe, wiesz, w jednym serialu główna rola, w drugim serialu główna rola, na pewno coś tam do ciebie dociera, na przykład na DM-ach.
Oczywiście, że tak. To jakby zawsze jest tak, jak jestem na mieście, no, ciągle ludzie mnie poznają, zauważają. Natomiast nie jest to na tyle uciążliwe, żeby mi to przeszkadzało. Radzę sobie po prostu i podoba mi się to też, że niektórzy mnie znają. Niemniej to troszeczkę dziwne, jak ktoś do ciebie podchodzi i mówi cześć, zbija pionę, a ja nie bardzo wiem tak naprawdę, z kim rozmawiam.
A gdzie częściej, w Warszawie czy w Krakowie?
<laughs> Aktualnie w Warszawie, tak. W odniesieniu do naszego ostatniego wywiadu to aktualnie w Warszawie jestem częściej, no bo obowiązki.
Ale nie, gdzie częściej cię poznają?
A, przepraszam, gdzie mnie częściej poznają?
Mhm.
Częściej poznają mnie wszędzie, nie wiem.
Cała Polska, cały świat, drodzy Państwo, wszędzie.
Tak, w Niepołomicach, u mnie na wiosce, nie, w miasteczku, przepraszam, nie na wiosce, Niepołomice są miasteczkiem, w Krakowie rzadko bywam ostatnio, więc stosunkowo chyba częściej w Warszawie.
Mhm. A dziewczyny składają ci jakieś propozycje na DM-ach, na Instagramie?
Oczywiście, że tak. Bardzo dużo niestety, albo stety ich przyjmuję, natomiast staram się jakoś z tym poradzić.
Ej, bo ty jesteś takim nowym bożyszczem kobiet, nie?
<laughs> Nie wiem.
Nie no, jesteś.
<laughs> Nie mnie to oceniać. <laughs>
Jesteś, no ja wiem, nie wiem, ale taki mówili, że tak jest. No to wiesz, no trzeba rozwijać karierę. Jak ty się tu czujesz w Tańcu z Gwiazdami?
Doskonale. Bardzo mi się tutaj podoba. Tak naprawdę za mną drugi odcinek Kulis. Jest to zupełnie inna przygoda, inna rzecz. Miałem oczywiście przyjemność ostatnio współprowadzić festiwal w Sopocie, natomiast to było backstage'owo, bardziej instagramowo, gdzieś tam na social mediach. Natomiast tutaj jesteśmy na żywo, mamy swój program 22-minutowy. No i to jest coś bardzo ekscytującego. Ja się piekielnie stresuję przed odcinkiem, przed nagraniem. Właściwie cały dzień się denerwuję. Ale koniec końców chyba wychodzi dobrze. Przynajmniej takie głosy dostaję.
Bardzo dobrze, oglądałem powtórkę, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo, do zobaczenia.